Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję obudowy Sharkoon NightShark. Obudowa troszeczkę inna jak wszystkie, a to dlatego, że producent zdecydował się umieścić zasilacz i komorę na zasilacz na górze obudowy, a nie na dole, jak to ma miejsce w większości nowoczesnych skrzynek. Ale po kolei. Obudowa posiada dwa panele z hartowanego szkła, jeden niewielki przyciemniany, wbudowany w plastikowy panel przedni w obudowie. Pod nim zaraz kryją się dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów z podświetleniem R G B. O tym podświetleniu za chwilkę jeszcze będę mówił. I możecie na przodzie zainstalować albo dwie sto dwadzieścia, albo dwie sto czterdzieści lub też chłodnicę do dwustu osiemdziesięciu milimetrów maksymalnie. I drugi panel z hartowanego szkła na boku obudowy i tutaj od razu plus leci za to, że jest on wbudowany w metalowe ramki. Także wystarczy odkręcić dwie śruby z tyłu obudowy i w łatwy sposób ten panel zdemontować. O wiele lepsze i łatwiejsze rozwiązanie, aniżeli przykręcanie panelu na cztery śruby na jego boku. Górny panel obudowy wykonany jest w całości z metalu, bez żadnych otworów wentylacyjnych, natomiast znajduje się na nim panel wyjść obudowy. Tutaj między innymi przycisk power, przycisk do zarządzania podświetleniem R G B, dwa porty U S B w standardzie trzy zero, dwa porty w standardzie dwa zero, jak i również wejścia na słuchawki i na mikrofon. Z tyłu chciałoby się powiedzieć standard, ale tak nie jest, poprzez montowany zasilacz na górze obudowy. Podświetlany wentylator sto dwadzieścia milimetrów, który wyciąga ciepłe powietrze z obudowy i siedem slotów rozszerzeń, których zaślepki są wentylowane i wykręcane. Kolejna ciekawostka to na drugim panelu bocznym w obudowie mamy wycięcia wentylacyjne. Do czego one służą, będę mówił o tym za chwilę. Co do wnętrza, na spodzie możemy zainstalować do trzech wentylatorów sto dwadzieścia milimetrów. Możecie również tam posadzić jakąś chłodnicę trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Natomiast zanim to zrobicie, najlepiej podłączyć wszystkie kabelki pod płytę główną, te, które podłączacie do niej na samym dole, bo później będzie to utrudnione. Spód jest ofiltrowany i dostęp do filtra bardzo łatwy, bo wyjmujemy go od boku obudowy. Fajny bajer i za to również leci plus, to podpórka pod karty graficzne. Wewnątrz, w przedniej części obudowy macie możliwość zainstalowania albo jednego dysku trzy i pół cala lub też dwóch dysków dwa i pół calowych. Tą zaślepkę możecie zdjąć i tam zamontować albo dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów, albo też chłodnicę do dwustu czterdziestu milimetrów włącznie. E, chociażby na przykład cooler I O, bo nie będzie możliwe zainstalowanie go na spodzie obudowy. Także jeżeli chcielibyście montować cooler I O, to albo przód, albo właśnie bok obudowy. I wtedy właśnie przydają się te otwory wentylacyjne na panelu bocznym, żeby to powietrze miało którędy ujść. Co do górnej komory w obudowie, poza tym, że instalujecie tam zasilacz, macie również klatkę na dyski. Możecie tam zainstalować do dwóch dysków trzy i pół cala lub też dwóch dysków dwa i pół cala. Co bardzo ważne i istotne, to ta klatka posiada dość grube gumowe podkładki antywibracyjne, także dyski mechaniczne nie powinny przynosić zbyt dużych wibracji na samą konstrukcję obudowy. I dodatkowo jeszcze możecie zainstalować dwa dyski dwa i pół cala na tyle tacy płyty głównej.
Co do miejsca na kable w tej obudowie nie będzie problemu, około dwa centymetry, także bez problemu będzie można domknąć panel boczny w obudowie. Część tych kabli również można upchnąć, że tak powiem, w tej górnej komorze. Na tyle mamy również zamontowany kontroler do zarządzania podświetleniem R G B. Tym możecie zarządzać dwojako, czyli macie możliwość przełączania tutaj sobie opcji podświetlenia za pomocą przycisku na panelu wyjść w obudowie. Macie wbudowane kilka stałych kolorów, kilka jeszcze opcji, jak chociażby tęcza, którą teraz widzicie na załączonym obrazku. Ale możecie również podłączyć to podświetlenie pod płytę główną i zsynchronizować je z płytą główną w swoim komputerze. I wróćmy jeszcze na chwilę do górnej komory, bo nie wspomniałem o jednej ważnej rzeczy, mianowicie można tam zainstalować napęd pięć dwadzieścia pięć cala, co z pewnością wielu z Was powinno ucieszyć. Wnętrze obudowy wydaje się dość przestronne, aczkolwiek wysokość chłodzeń na procesor, jaka Wam wejdzie, to maksymalnie szesnaście centymetrów i montując takie chłodzenia, wejdą Wam one dosłownie na styk, będą prawie że dotykały panelu z hartowanego szkła. Natomiast co do długości kart graficznych, zmieszczą Wam się karty długie nawet na czterdzieści dwa centymetry, pod warunkiem, że ani na boku, ani na przodzie nie montujecie żadnych chłodnic czy też kulerów I O. Zanim przejdziemy do temperatur i kultury pracy zestawu w tej obudowie, kilka słów, na jakie niedogodności napotkałem podczas budowania komputera w tej skrzynce. Przede wszystkim zbyt krótkie przewody od wentylatorów na przodzie. Nie zawsze będą one mogły sięgnąć do wejść na płycie głównej i będziecie musieli stosować jakieś przedłużki. Druga sprawa, że te przewody na końcu mają końcówkę Molex na bardzo krótkich przewodach i końcówkę trzypinową. Także podłączając te wentyle pod płytę główną, niestety te końcówki Molex będą dędały. Nieestetycznie będzie to wyglądało. Ja już ten temat poruszałem kilkukrotnie w przypadku obudów Sharkoona. I drugi problem także dotyczy przewodów, tym razem tych, które podłączacie pod kartę graficzną, czyli P C I Express. W tym zasilaczu mają one długość około sześćdziesiąt centymetrów, a mimo to nie mogłem ich przeprowadzić tym najniższym przepustem w tace od płyty głównej. Musiałem prowadzić je tym środkowym, ponieważ końcówki nie sięgały do samej karty. Gdybyście mieli na przykład krótsze kable, pięćdziesiąt pięć centymetrów, to jedyne wyjście będzie przepuszczenie ich właśnie nad kartą graficzną, bo w innym wypadku nie sięgną one do wejść na samej karcie. Lub też gdybyście mieli, dajmy na to, dłuższą kartę, też może być problem z ich podpięciem i wtedy nie obędzie się bez przedłużek. Co do temperatur, to wykonałem dwa testy. Pierwszy tylko obciążając sam procesor programem O C C T przez piętnaście minut. Jest to Ryzen tysiąc siedemset X podkręcony na trzy przecinek osiem gigaherca z napięciem jeden przecinek cztery wolta. Temperatura maksymalna na procesorze to około siedemdziesiąt siedem stopni, średnio około siedemdziesiąt jeden. Także tragedii nie ma, ale z pewnością byłoby chłodniej, gdyby w obudowie na górze zamontowane były wentylatory, które to ciepłe powietrze z niej wyciągają. Poziom głośności przy tym teście to około czterdzieści decybeli, także przyznam szczerze, że cicho nie jest. I drugi test w grze Wiedźmin trzy przez trzydzieści minut, czyli obciążona była i karta graficzna, i procesor.
Na procesorze nie widziałem więcej jak sześćdziesiąt stopni Celsjusza, na karcie sześćdziesiąt sześć, także wyniki naprawdę bardzo przyzwoite, aczkolwiek również okupione było to dość głośną pracą całego zestawu, okolice czterdzieści decybeli. Podsumujmy sobie zatem krótko tą recenzję. Obudowa niewątpliwie ciekawa, oczywiście wygląd, kwestia gustu, o tym się nie dyskutuje. Całkiem fajne podświetlenie na wentylatorach. Te wentylatory posiadają dwa o-ringi podświetlane. Możecie, przypomnę, tym sterować za pomocą tego przycisku na górze obudowy lub też podłączyć to pod płytę główną i zsynchronizować. Do tego obudowa całkiem przestronna, aczkolwiek tutaj mam delikatne zastrzeżenia co do wysokości chłodzeń na procesor, tylko szesnaście centymetrów, aczkolwiek większość tak czy inaczej Wam się do tej obudowy zmieści. Możliwość instalacji chłodzeń I O na przodzie, na boku obudowy możecie zbudować jakiś swój customowy układ chłodzenia cieczą bez problemu. Będzie miejsce na kilka chłodnic, będzie miejsce na rezerwuar. Obudowa całkiem praktyczna, przyznam szczerze, aczkolwiek ja osobiście wolę jednak standardowo montowany zasilacz na dole. Nie wiem, co Wy na ten temat sądzicie, dajcie znać. Łatwy dostęp do tego filtra na spodzie obudowy, bo wyjmujemy go od boku. Troszeczkę gorzej sprawa wygląda na przodzie. Musimy zdjąć przedni panel i na bokach mamy dwa filtry, które później możemy sobie wyjąć i wyczyścić. Natomiast sam panel bardzo łatwo schodzi, nie ma z tym problemu. Aczkolwiek tutaj też jedna rzecz, która mi się nie podoba, to wycięcie na tym panelu przednim. No, do jego zdejmowania niestety nie jest ono zabezpieczone żadnym filtrem, także tak czy inaczej będzie tamtędy dostawał się do środka obudowy kurz. Przepływ powietrza w obudowie całkiem sensowny, nie było problemów ani z temperaturami karty graficznej, ani procesora. A mamy, jakby nie patrzył, tylko jeden wentylator, który wyciąga ciepłe powietrze z obudowy. No plus ten na zasilaczu, aczkolwiek to akurat uważam za minus, ponieważ niestety, ale zasilacz będzie troszeczkę cieplejszy ze względu na to, że całe to ciepło z wnętrza obudowy będzie przez niego przechodziło. To też, o czym mówiłem, że jednak preferuję ten standardowy rozkład w obudowie, czyli zasilacz montowany na spodzie. Co do minusów tej obudowy, zbyt krótkie przewody od wentylatorów zamontowanych na przodzie. Nie zawsze będą one sięgały do wejść na płycie głównej. No i druga sprawa, jak już mamy kontroler w obudowie do podświetlenia, to powinniśmy mieć możliwość podpięcia pod niego samych wentylatorów. No i wentylatory nie są najcichsze, także z pewnością dadzą Wam się troszeczkę we znaki. No i ewentualne jeszcze problemy z podłączeniem kabli do karty graficznej, w zależności od tego, jakie długie przewody w zasilaczu macie i jakich długich kart używacie. Na dzisiaj to byłoby tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.